Siemanko wszystkim, z tej strony Kaziux, a to jest Counter-Strike, a ze mną jest...
Mata 10, witam.
Ja przed chwilą weszłem na serwer, mapa już chwilę gra, mapa się przed chwilą zaczęła. A tu musimy ich rozwalić po prostu.
No, chwilę gram, staty na razie 0 na 1.
To jest mój stary nick.
A no tak, bo ty na Teusik.
Okej, dobra. Już jestem, chyba. Nie, jestem
A ty jesteś w CT?
w TT. Dobra. 1, 3. Jest to code mod. Są różne klasy. Najlepsze, najgorsze. Ja tam gram strzelcem.
Ja gram w Commandera.
No jakim cudem? No jeszcze 50 na pewno, ej. Jaka to jest ściema.
Jest.
Ja pieprzę. Ale chłopek jeździ. Już siedmiu ściągnął?
Jest.
I kit. 8 już ściągnął na tej mapie. Na dwie rundy. Options. Audio.
Jedziesz na Kaziuksu?
A co już jest? Zmieniło się? No.
No jest. A poziom będziesz miał?
Zmieniło się jednak.
Ten sam, nie?
No będę miał. A później będę musiał znowu zmienić, nie?
Jak zmienić?
No na ten stary nick.
Łe tam.
Jezu, a ten po co tam kampi, ej?
Nie wiem, ale... Piwo kill, nie?
I jestem 45 no na bank.
U Tigera burza.
No cieć, no jak?
Britney bitch.
Aha.
Jaka ściema, nie no, jakie bucha. Patrz, Crazy jest ostatni, rozumiesz to?
No co, skąd znowu?
No, ten.
Na pewno, nie?
Ściągnę się wskazywanie.
Jaki żal.
No, on ma broń.
Granadiera. Co za oszustwo.
Grenadier.
No mówię granadiera.
Grena, a nie granat.
Granadiera, grenadiera. I znowu jeszcze żeby otrzymał. Okej. Fajnie, pakę mam.
No jaka ściema, nie?
Co się stało?
No co się stało? Ciele oknem wyleciało.
No na pewno i nie wiem, co on ma, że tak mało mu zadaje.
Oni mają takie farty, nie?
No jeszcze mu nic nie trafiłem w typa, nie, no po prostu w to nie wierzę.
Strzelasz w typa?
Że to jest nie fair.
A jestem z tobą w teamie. Crazy 03 staty. Wiesz, że on ma admina, nie?
No. Tutaj mają teraz tak, OMG ma admina, Hopek ma admina, Crazy ma admina. Chyba Tiger, no.
Tiger. Nigdy basta.
Nigdy Basta gdzie jest? Który to jest?
A no nie ma go, ale on ma. On ma.
No ogólnie ma. A Hopek się zbugował. O, już się odbugował.
Paradira.
Kupił se życie. No już tutaj przypominają. No dalej, kończcie.
Jaki fart.
Na co on liczył, to nie wiem, nie? No a Hopka jeszcze nikt nie zabił, nie?
13-0.
No.
Olo.
Ogarniasz? Nie, ja tędy nie idę. Ja sobie idę tutaj skończyć. No jaki żal! Wszyscy tutaj mają, nie, przeklęte?
Hopek 17-0, dziękuję, nie?
Przecież ja pieprzę. I co on robi dzisiaj?
On ma przeklęte.
No wiem. Jeszcze 12 minut będzie... Ej, chłopka ktoś zabił, nie wierzę. Dalej.
Suń się, kurwa.
Weź mnie zostaw. Kurde. Dobra, kit. Idę. Mata kogoś zabił, no nie.
A, mam morfinę. Odrodziłem się, hehe.
Oj, ulepszysz mi, Herka?
Jak?
No, za chwilę ci powiem. Albo dobra. Podręcznik się przyda bardziej. No, i teraz zadaję ten. Jakieś poważniejsze. I to będę zadawał 100.
Ej, ty masz kamuflaż?
Zabiłem już. Ha, zabiłem hopka.
Super.
Idę sobie tutaj teraz. Podniosłeś pakę.
Mam pakę.
Spoko, spoko. Co? Jaka ściema, nie? Uważaj, tam jest na dachu. Na dachu jest.
Dobra. Najwyżej mnie zabiją. Co jest?
Za daleko jesteś. No. Geniuszu.
Jaki cwel skampił, nie?
No bo może skampić.
Ej, to mogłeś powiedzieć.
No, co? Co miałem ci powiedzieć?
Jaka lipa, ej, nic fajnego perka nie mam. Uważaj. No masz pakę teraz ogólnie, nie?
No wiem. Muszę ją jakoś podłożyć.
Ej, no na pewno, nie? Typiara ma jakiegoś aima albo nie wiem, wucha.
Ta Olo?
No. Patrz. Już wie, że tam ktoś jest. Już namierza. Ile ona już ma? No 9. Na pewno zgarnęłaś 9, ej. Pierwszy ją raz na serwerze widzę i ma 9, nie wiem.
No wow.
Niezłego aima ma. Uważaj.
Zabili cię już?
Nie. Jeszcze nie. Ale mam lagi, ale FPS mi się zmniejszyły! O lololol! O lolol! Jaki ja mam ping? 53. Ej, no co jest? O! Nie, dobra. Bo mi się laguje.
Już się trzeci raz pod rząd udrodziłem, czaisz?
Dobra. To było... Czekaj, ile jest w ogóle? Teamie? Dobra, to byli z wami Mata 10 i Kaziux. Łapkujcie, lajkujcie, bo mi laguje. To na razie.
Siemanko.